Przedstawiamy Wam Astrę OPC. Tak z krótka, żebyście sobie mogli też zobaczyć, jak to wygląda ona z filmu. A dokładniej na pewno to zrobią chłopaki z Auto Moto Serwis, bo mają ochotę przyjechać to nakręcić, także sobie zobaczcie, jak to wygląda. A oni to pewnie zrobią dużo lepiej od nas. Jest to wersja Astra OPC Nürburgring Edition numer 525 Skeles Go. Środek jest utrzymany w stanie perfekcyjnym.
Jak już zapewne wiecie, niestety do nagrania nie doszło. Jeżeli śledzicie nasz fanpage, tam pisaliśmy obszernie na temat tego auta, że chcemy się dość profesjonalnie przygotować do tego odcinka. To znaczy zatrudniliśmy kolegę, który jest licencjonowanym testerem i pilotem dronów. Załatwiliśmy autoplatformę z kamerą, z wysięgnikiem. Do tego załatwiliśmy 30 minut pasa startowego, tutaj niedaleko nas, betonowego, tak aby pokazać możliwości samochodu, nie robiąc tego na ulicy, nie naginając przepisów. Oraz jeden z naszych widzów zadeklarował się, że zmontuje ten materiał w profesjonalnym studiu nagrań. Niestety jest to dość czasochłonne załatwianie tych wszystkich rzeczy, no i finansowo tak samo. No i jak wiecie, pisaliśmy o tym, właściciel samochodu, przyszły właściciel wtedy jeszcze tak, no nie dał nam zbyt dużo czasu, nie dziwię się mu, tak samo bał się, że auto po prostu zniknie, kupi go ktoś inny i przyjechał, no niestety i zabrał OPC do siebie, ponieważ no nie chciał już dłużej czekać i do nagrania nie doszło. Materiał, który teraz widzicie, jest tylko i wyłącznie urywkiem nagranym przez pracowników firmy Karma, także przepraszamy, jest tyle, ile jest. A nowemu właścicielowi życzymy samych sukcesów i bezawaryjności ze swoją Astrą. Dzięki.
15, 15,5 przy naszej zabawie.
Przydepnięcie to.